Przyszły dzisiaj opryski. Także po kolei sprawdzamy. Tebu. Środek grzybobójczy. Rzepak. To jest na rzepak. Dalej. Leonir. To jest odżywka. Zobaczcie sobie skład, dawkowanie. To jest odżywka też na rzepak. Jest tego dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści litrów. Dalej. Neptun. To jest Neptun to jest a, na owady. Neptun. Też rzepak. Dalej. G T Amin. To jest odżywka na pszenicę. Skład, dawkowanie sobie zobaczcie. dwadzieścia litrów. Dalej. Bor. To bor to wiecie zresztą już, że bor. Dalej. Team Fair, rzepak. Odżywka na rzepak. Też. Jest tego. Jest tego. Ile tu jest? dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści litrów. Nie czterdzieści kilo, nie litrów, tak? czterdzieści litrów. Nie, to w litrach się liczy. czterdzieści litrów. Dalej. Titan. Insektycyd. To do tamtego się miesza. Do, ne, do Neptuna, tak? Dobrze mówię? Tak. Do Neptuna. Dalej. Cyrax. A to jest? Co to jest? Co to jest? Środek w grupie regulatorów wzrostu zdrowia roślin. A, regulator wzrostu. To wiadomo, że na rzepak. piętnaście litrów. Dalej. Helmstar i Neptun będę mieszał jako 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 herbicyd na chwasty w pszenicy. Helmstar i Neptun. Tego będę używał w pszenicy na chwasty.
A to zamówiłem komuś innemu. I tego. I to były moje zakupy. Jak będziecie chcieli, podam wam ceny. Ile co kosztowało, jakbyście byli ciekawi. Dzisiaj pogoda zła, wieje. Nie będę dzisiaj pryskał nic. Może uda się, nie wiem kiedy. Jutro, pojutrze. No. A, jeszcze przecież. Jeszcze przecież. Siarczan magnezu. Siarczan magnezu. I będę musiał sobie dokupić mocznika. Siarczan magnezu. Ile tu jest? Ile tu ma worek? dwadzieścia kilo? dwadzieścia pięć kilo. trzy, pięć razy pięć, dziesięć, piętnaście razy dwadzieścia pięć. Co ja pierdolę? piętnaście razy dwadzieścia pięć. Nie, dobrze, tak? piętnaście razy dwadzieścia pięć kilo, no. No, siarczan magnezu. Jeszcze przywieźli mi sześćset kilo yy, saletry. To też nie dla mnie. Też komuś. No. I co? Dzisiaj też robiłem trochę na kukurydzę. Idę pokażę wam, bo przygotowuję siewnik do kukurydzy. Widzicie, tutaj już nie ma. Trzeba będzie pozmiatać, magazyn wyczyścić. Tutaj jutro wiozę pszenicę. Mam na sprzedaż pszenicy jeszcze. Pokażę wam, ile w przyczepie tam jest i jeszcze. A to, co zostało, dla kur będzie. Oj Boże, jak tu wejść? Oj Boże. O. Tyle mam jeszcze pszenicy na sprzedaż. Zobaczcie, jaka ładna, gruba pszenica. No. Dalej. Pokażę wam. Mam uczepiony do przodu do case'a. Ale wieje. Łeb urwie. Siewnik. Musiałem rozbierać tutaj, yy, tu wykręcać śrubę i rozbierać, wybijać tego, bo nie dało się nasmarować, kalamitka coś przeszkadzało. Teraz zobaczcie, jak chodzi elegancko. I każdy tak musiałem zdejmować. Luźno teraz chodzi sobie, o.
Łańcuchy nasmarowałem. Dalej. Tutaj łańcuch nasmarowałem. Nie wiem, czy nie muszę, nie muszę tego łańcucha zdjąć. Ledwo chodzi ten łańcuch. Może się rozchodzi. To może się rozchodzi. Muszę kogoś poprosić, żeby mi pokręcił kołem. Ja muszę tam zobaczyć, co się dzieje przy wysypie. Zaraz wam pokażę. Przy wysypie. O tutaj. Nie, tu nie widać. Może tu będzie widać dobrze. O! Też nie widać, kurde. Tu jest pęknięty ten. Kurwa, czemu to nie widać? O Jezu. Pęknięta zębatka jest. No nie zobaczę tak, kurwa, ale weźcie mi na słowo, że to jest plastikowa zębatka taka i ona jest pęknięta. I to idzie do naprawy. Dlatego dzisiaj go wyjąłem, żeby elegancko było wszystko. Powyczyszczałem tutaj. Jeszcze wam odkręcę jeden ten y, talerzyk do wysiewu. O. Tak wygląda talerzyk do wysiewu. A tutaj to jest, są czujniki do komputerka. Jakby się coś przytkało, nie leciało. To mi pipka w kabinie. Komputerek pipka, który, który, która redlica nie sieje. O, ale jestem majster. Wszystko się kręci tak, jak ma być. O lód, skrzypi. To jeszcze tutaj nasmarowałem kalamitki. Szukam dalej. Tu, tu nie ma kalamitek, żebyście nie pisali, że kalamitki, że tak piszczy. A, kapselka tutaj muszę robić. Bo też yy, sparciał już i chuj strzelił. Co dalej? Tutaj będę musiał chyba wybić to, bo też tutaj nie idzie przez to kalamitkę. No, ale tak to w miarę by było już. Tu widać to zębatkę, nie widać. Tu widać to zębatkę?
Chuja nie widać, słonko świeci. Gówno zobaczysz. No, ale uwierzcie mi na słowo. O, o, o. Próbujcie. Patrzę też, czy przewody nie są nigdzie dziurawe. Tu podciśnienie i nie będzie łapać mnie ziarków, jak będę siał. O, jeszcze się kręci. <laughs> Teraz to tak. No. I to by było na tyle. Na razie.